Witam serdecznie, z tej strony Zajber, a to jest mały poradnik, jak znajdywać majowe owce. Teraz ruszył majowy festiwal dotyczący właśnie tych owiec, z których dropią na przykład fashion kupony, fajne buffy, które zwiększają nam item exp, plus dodatkowo kilka innych rzeczy. No ale dobra, przejdźmy do rzeczy. Gdzie zacząć szukać? W trakcie levelowania nowej postaci, tak, tego mistyka, zauważyłem, że jest jedno miejsce, gdzie dosyć dużo tego dropi. A więc tak, przede wszystkim musimy się teleportować na południe Kajatoru, do Dragonfall. To się znajduje tutaj mniej więcej, gdzie ja zaznaczam na mapie. To jest Sylwana i Dragonfall. Oczywiście zmieńmy serwer na dwójkę albo trójkę, bo wiadomo, na jedynce najwięcej osób zawsze biega. Ale sprawdzimy, czy się uda. Dodatkowo trzeba pamiętać, że z tym majowym festiwalem wiąże się kilka innych rzeczy, typu, że na niektórych instancjach będą dropiły właśnie te kupony i inne rzeczy itp. Itd. Już tutaj się rozglądamy. Już pierwsze owieczki mogą trafić. Na razie mamy ciszę. No liczmy, że nikt tutaj nie przebiegł, bo i taka oczywiście mogła być sytuacja. No dobra, biegniemy w dół. No już źle pobiegłem. <laughs> Biegniemy centralnie w dół. Wykręcimy, wykręcimy. Na tej drodze już pomału powinny zaczynać się pojawiać owce. Jak to zwykle bywa w takich momentach, jak człowiek coś kręci i próbuje uzyskać dany efekt, nigdy to nie wychodzi. Tak zwany pech. Albo uparte rzeczy martwych. O, pierwszą owieczkę już mamy. No sobie peta wezmę. Fashion coupon. Zobaczymy, ile uda nam się uzbierać tych owieczek, albo trafić na nie ile razy. Czasami się respią w głupich miejscach. Tak samo raz mi się zdarzyło, że zrespiło się całe stado, ale w Dragonfall, centralnie w środku miasta, więc warto też zwracać uwagę. Dobra, mamy kolejną.
Fajne są te potrawy, jeżeli nie bawimy się w gotowanie i chcą wydawać pieniędzy, warto je sobie zbierać. Coś za nami biegnie zapewne. Nie? To nie wiem, o co chodzi. Ok. Wyszliśmy z trybu walki. Z tego co zauważyłem na pierwszym, zazwyczaj są wykoszone te owieczki. Trochę podlecę, będzie lepiej widzieć. Będziemy lepiej widzieli. Zrobię sobie taki mały łuczek tu. Już nie pamiętam, czy tu mi się trafiały, albo jakieś pojedyncze. Ale warto oczywiście... O! No nie takie pojedyncze, już mamy statko trzech. Proszę bardzo. Idzie jak burza. Z tego co mi się wydaje, podobno też keje mogą dropnąć, klucze do skrzynek, które u brokera są trochę warte lub do wykorzystania. Kto jak tam woli. Podlecimy jeszcze kawałek, ale skoro tu trzy były, to wątpię, żeby gdzieś tutaj... O kurde, jestem zaskoczony. Kolejna. Czy będzie szczęście i znajdziemy kolejną? Cip, cip, taś, taś, owieczko. Chodź do wujka Zaibera. Wcale cię nie przerobi na poduszki. Dobra, tu nic nie ma. Czyli wracamy i pójdziemy tą drogą główną. Spróbujmy zrobić kilka runów, albo chociaż na dwóch serwerach się bryknąć. Chciałbym, żeby mi się zrespiły tak jak ostatnio. O, kolejna tutaj, czyli faktycznie warto tutaj skręcić od razu. Schodząc z miasta w dół, w lewo. O, Brave Potka. Te Brave Potki są bardzo potrzebne, nie oszukujmy się, w szczególności dla DPS-ów. Co nie zmienia faktu, że dla innych klas też się przydają, bo bodajże defa zwiększają też o 10%. Czy coś takiego. No ale dobra, nie poddajemy się. Tu u góry nic nie ma. Tu może na dole będzie. Zaczyna się problem, bo tutaj nad nami się event dzieje. World Event Fly. Ale akurat jak to się dzieje, to znaczy, że nikt nam nie będzie przeszkadzał tutaj na dole. Albo raczej nie powinien nam przeszkadzać tutaj na dole. Nie ma? Nie ma. No my się oczywiście nie poddajemy. Szukamy dalej. O, mamy kolejną owieczkę. Wystarczy zobaczyć, ile już owiec. I mamy już kolejną nawet. PS zarąbany w akcji, jak to zwykle bywa.
Zobaczmy, ile tu już jest tych owiec. Często, powiedzmy, trafiamy na jedną, dwie gdzieś zabłąkane owieczki. A my już trafiliśmy na całe stado tak naprawdę. W tym tygodniu chyba na Red Refugee Hardzie dropią fashion kupony z Vanguardów, Caliban the Dreadnought i coś jeszcze. Nie wiem, czy nie Antarot Hard. Plus boxy. Szczerze mówiąc, jeszcze mam trochę za mały level tutaj tą postacią, żeby sprawdzić. I kolejna owieczka. Już z tyłu widzę kolejną chyba. Nie, może mi się wydawało. Nie, dobrze widziałem. Czujne oko łowcy. No dobra, czyli tak, idziemy tutaj. Mam jakąś owieczkę? Nie ma żadnej zabłąkanej owieczki. Tu się czasami respiła, z tego co pamiętam. Dobra, tam jeszcze, znaczy tutaj dokładnie, de facto nigdy nie sprawdzałem. Bo ja od razu odpuszczałem, skręcałem tam w... No, patrząc na mapę teraz w prawą stronę. Patrząc od przodu na mapę. Nie, tu nic nie ma ciekawego. No ale wiadomo, trzeba było sprawdzić na przyszłość, a nuż widelec. W szczególności jak mamy monta latającego, to jest dosłownie chwila. I tak już jesteśmy mocno na plusie, jeżeli chodzi o owieczki. Zauważyłem, że ludzie mają dziwną mentalność, jeżeli chodzi o wybieranie serwera, bo albo zostają na jedynce, mimo że się męczą z questami itp., gdzie na dwójce, powiedzmy trójce, albo na takie jest więcej serwerów, jest pucha i można spokojnie sobie questa skończyć. Dlatego my skorzystamy, jak to się mówi, z ludzkiej próżności, powiedzmy. Albo lenistwa bardziej w tym przypadku, to nawet nie próżność. Jakaś owieczka? O, już dawno owieczki nie było. Lamba by się skosiło jakiegoś. Zejdziemy do tej polany na dół. Do Plaza of the Fallen. Może ślepy jestem? Też się może zdarzyć, bo mówić i patrzeć na wszystko, no nie zawsze jest tak łatwo. Chociaż z zasady takie rzeczy rzucają mi się w oczy. Jak na niższym levelu biegamy, to jest o tyle fajnie, że one są na czerwono. Bo one de facto mają wtedy większy level od nas. Nie ma coś? Jest, jedna. Brawo, chodź tu. Chodź do tatusia. Mhm. Kolejny kupon.
Tu nic nie ma ciekawego, więc trudno mi powiedzieć, czy coś będzie. No dobra. Tu coś jest, tak nie bardzo bym powiedział. Dobra, tak sobie tylko to sprawdziłem. No jak jest możliwość, to od razu bym podpowiedział, żeby też tu się poruszać, ale jakoś specjalnie nie widzę, żeby to było warto w tym odcinku. Dobra, idziemy na dół. Tak jak był plan. No oczywiście nas coś zgarnęło. Wiadomo, ja teraz kręcę, w związku z powyższym. No trochę wolniej mi to wszystko idzie. Tak to na moncie w trybie latania to jest dosłownie chwila. Co, ktoś mnie ten? Zauważył? Nie. No. Dobra. Wystarczy spojrzeć. Wskakujemy. Tu na tej wyspie też się może zdarzyć, że trafi się nam jakiś. No na razie cicho. Szaro, buro. Tak jak mówię, cały czas trzeba mieć na uwadze, że może się zdarzyć, że po prostu ktoś tu biegał. Ja myślałem, że tam ze smokiem ktoś walczy. Najczęściej możemy to zobaczyć, jak na przykład respią nam się moby. To znaczy, że ktoś musiał je przed chwilą utłuc. Może nie w każdym przypadku tak jest, ale w większości, bo czasami one między sobą walczą. To jest dosyć ciekawe. Dobra, to sobie odpuszczę. No i wracamy do Dragonfall i zmieniamy serwer. Teraz po teleporcie prawdopodobnie się przerzucimy na pierwszy serwer, tak. Zmienimy serwer na trójkę. Kurde, mam nadzieję, że uda się dostać taką sytuację, że będą właśnie te owce w mieście. To było zarąbiste, abyście to zobaczyli, to by się padli ze śmiechu.
Nie, widocznie to była losowa sytuacja. Tutaj były dookoła właśnie tego rozrzucone. Plus tutaj sobie pojedyncze chodziły. Tak jak mówię, to jest środek miasta. Dobra, wyjście to. Jesteśmy na trójeczce. Bufy mam zarzucone, mam. Odpalimy spasioną żabę. Jak na razie na dwójce najlepiej mi się szukało. To takie moje spostrzeżenie. Na jedynce najmniej, na trójce tak średnio bym powiedział. No tak jak się mówi, najczęściej ludzie albo pierwszy, albo ostatni serwer wybierają. O, mamy już sheepa, czyli nie jest tak źle. Czy możliwe, że nikt tutaj nie biegał w najbliższym czasie? W ostatnim czasie raczej. I cyk, buścik. Jeszcze kawałeczek do góry podlecimy. Zobacz, czy nie ma. Cip, cip, taś, taś. Do owcy, kuźwa, do owcy. Cisza, spokój. No tak. De facto one powinny się respić na wszystkich mapach. Ale wydaje mi się, że tak to nie funkcjonuje. Tak samo jak te krokodylki z tego anniversary eventu. Były po prostu mapy, na których one się lepiej respiły, albo w ogóle. Tak samo tutaj spotkałem, robiąc właśnie story questy. Jak się event rozpoczął, miałem chyba 48 level, więc kilka mapek sobie przeskoczyłem sobie. I nie zauważyłem, żeby na przykład ani jednej spotkać. A ja zasady biegam na drugim, trzecim serwerze. Lub jakimś wyższym. Żeby mi ludzie tyłka nie zawracali, jak robię questy. No dobra, schodzimy na dół, teraz odkręcimy się w lewo. Ostatnio nam się tam poszczęściło. Zobaczymy, jak teraz będzie. Tu nic nie ma. Tu de facto też. Oczywiście, jeżeli znacie lepsze miejsca, zachęcam do komentowania. Wstawcie tutaj pod tym filmikiem informacje, dajcie szansę innym też trochę sobie zarobić. Nie bądźcie, jak to się mówi, jak typowe żyły, albo pies ogrodnika. Sam nie może, to komuś też nie da.
No, teraz wyjątkowo nie ma tu żadnej owcy. Więc ten run raczej tyłka nie urwie, coś czuję. Albo ktoś tu biegał. Źle. Tu. To jest może nawet bardziej prawdopodobne. Jeżeli to jest niski level, to możliwe, że będzie walczył z tymi potworami, żeby na przykład przepchnąć się. Ale wyższy level to ma to, jak to się mówi, gdzieś, tylko podchodzi, zabija owce, biegnie dalej. No tak dawno owieczki nie widziałem. A apetyt rośnie. Dobra. Już pomału gdzieś tutaj powinno się... O, jest pierwsza. Znaczy, teoretycznie nie pierwsza, no ale pierwsza powiedzmy. Co mamy? Brave potkę. Te potki były tak drogie, że to się w pale nie mieści zawsze. One chyba około 4000, tak jak wspomniałem, na brokerze. Więc naprawdę się opłaca nafarmić tego diabła i ciut ciut. Normalnie hormony grasu bym sobie zbierał, ale teraz powiedzmy, że oleję, żeby nie tracić czasu i nie przedłużać sztucznie. To nic nie ma. Owieczki, owieczki, chodźcie, no chodźcie tutaj. Do wujka. Powiedziałem wujka maga, no w tym przypadku akurat mistyka. Zachęcam do obejrzenia już kolejnego materiału, który będzie też tutaj. To jest materiał poświęcony dylematowi. Jaką postać stworzyć? Jakie problemy ma Tera w obecnej chwili? To będzie właśnie poruszona sprawa postaci, czyli syndroma ja chcę napierdzielać. Syndromu ja chcę napierdzielać. Mamy kolejną owieczkę. No, fashion kup. Może być. Ale na statku teraz nie trafiliśmy na tym serwerze. Na pewno warto będzie chodzić w jakichś późnych godzinach, na przykład nocnych. Bo wtedy zasady mało osób biega za takimi pierdołami. To samo instancje są bardziej puste. Dziwię się, że na Sabexa nie mogę party znaleźć. Już 23 minuty, kurde, szuka.
Dobra, idziemy tutaj. Już pomału schodzimy. No ten run nie jest jakoś specjalnie udany, powiem szczerze. Patrząc na przykład na ten pierwszy, na drugim serwerze. Nie wiem, czy nie poradzić wam, żebyście się właśnie trzymali drugiego serwera. Tam mamy kolejnego szypa. Chociaż z drugiej strony może być właśnie odwrotnie, że wtedy więcej osób będzie tam czyściło. One się chyba respią międzyserwerowo, coś mi się wydaje. Takie odczucie mam. To nie jest akurat sprawdzona informacja, więc nie powołujcie się na to. To znaczy zabijałem na przykład na drugim serwerze, ona może się zrespić na drugim, trzecim albo na przykład na pierwszym. W podobnej lokacji. Wydaje mi się, że one mają określone miejsca, gdzie one się mogą respić. Albo tereny, powiedzmy, że w danym rejonie może się zrespić. To nie mamy się jakiegoś dużego terenu, tylko powiedzmy kilkanaście metrów kwadratowych. Tam nic ciekawego nie ma. Już myślałem, że z kimś walczy. To by tłumaczyło wszystko wtedy. Dobra, nie ma. My zrobimy szybkie kółko, bo nie chce mi się już teraz cofać. No dobra, znalazłem party, więc mam jeszcze jedną wieczkę. Ja będę uciekał, oczywiście pozdrawiam Was serdecznie i zachęcam do oglądania kolejnych moich materiałów z gry Tera Online. Trzymajcie się!